Prawdziwy sekret, prawo przyciągania. Witam Cię serdecznie, Agnieszka Przybysz, Coaching Institute, autorka między innymi Przyciągnij Miłość i Przyciągnij Sukcesy z Pasją oraz wielu innych publikacji i programów szkoleniowych. Czytałeś książki na temat prawa przyciągania? Czytałeś The Secret raz lub wiele razy i nadal zastanawiasz się, dlaczego jeszcze nie przyciągnąłeś tego, czego pragniesz? Dlaczego prawo przyciągania nie zawsze działa? Zdradzę Ci sekret. The Secret to interesująca książka promująca prawo przyciągania. Lecz czy samo przeczytanie jej przyniosło Ci realizację Twoich pragnień, marzeń, celów, bogactwo, sukces i miłość? Książka ta rozpropagowała świetnie prawo przyciągania na całym świecie, choć wielu nauczycieli mówiło i pisało o nim już wcześniej i o innych prawach działających na tym świecie. Sama uczyłam tych praw w Polsce od dwa tysiące szóstego roku. Czy samo poznanie sekretu wystarczy? Przeczytanie książki uświadamia działanie prawa przyciągania, ale nawet wielokrotne jej czytanie nie wystarcza, by zrealizować Twoje marzenia. Wielu ludzi się o tym przekonało, w tym moi studenci i osoby coachowane przeze mnie. Niektórzy wręcz twierdzą, że prawo przyciągania nie działa, że potrzebne jest coś więcej, by zrealizować Twoje pragnienia. Tak jest w istocie, potrzeba coś więcej. I oto brakujące elementy, które chciałabym Ci przedstawić na bazie doświadczenia bardzo wielu osób, które spotkałam na warsztatach i sesjach indywidualnych. Po pierwsze, jak zastosować nowe afirmacje, o których wiele osób mówi, skoro w Twoim umyśle jest jeszcze wiele ograniczających Cię przekonań lub samoograniczających przekonań, które działają często od, od czasu Twojego dzieciństwa, jak autopilot. Ilekroć podejmiesz decyzję o realizacji nowego celu, sabotują Twoje działania lub odwlekają je. Uwaga, afirmacjami są też negatywne sformułowania, często powtarzane w Twojej głowie. Nie chcę X lub Y. Są to przekonania uświadomione lub nieuświadomione, które przejąłeś jako wzorce z otoczenia. Dotyczą one tego, co możesz, co ci wolno, a czego nie, na co zasługujesz, a na co nie. Jak często słyszałeś, że jesteś jeszcze za mały, za głupi, za słaby, a pieniądze nie rosną na drzewie? Byś miał to, czego zapragniesz jako dziecko? Przyciągnij Miłość pisze o tym, że do piątego roku życia dziecko przejmuje przekonania od innych, w tym od swoich rodziców i otoczenia. Aby pozytywne komunikaty, o których piszę w książce Przyciągnij Miłość, zadziałały na Twoją korzyść, nie przeciwko Tobie, musisz najpierw wykonać pierwszy krok, a mianowicie proste, skuteczne narzędzia przekazuję na warsztatach, na coachingu grupowym dotyczących tematów tworzenia harmonijnych relacji i związków pod tytułem Przyciągnij Miłość System Sekret Relacji lub dotyczących kariery i biznesu z pasją pod tytułem Przyciągnij Sukcesy z pasją.
Jeśli czujesz, że nie posuwasz się do przodu w kierunku Twoich celów, jakikolwiek to jest cel osobisty czy zawodowy, czujesz, że brakuje Ci pełnej wiary, motywacji, coś lub ktoś Cię blokuje lub sabotuje Twój sukces, masz zaniżone poczucie wartości, jesteś mało efektywny, to znak, że konieczne jest poczyszczenie, uwolnienie blokad w Twoim ciele i umyśle. Zidentyfikuj i poczyść stare, ograniczające Cię przekonania, by przygotować Twój umysł na realizację Twoich prawdziwych pragnień i celów. To jest zapomniany sekret, krok numer jeden. Nie da się zasiać wspaniałych roślin na nieurodzajnej glebie. Czy zgodzisz się ze mną, że trzeba najpierw wypleć chwasty, by wsadzić nowe rośliny? Zainspirowało mnie to do stworzenia narzędzi pomocnych w uwalnianiu blokad i zmianie przekonań. Jednym z nich do samodzielnego zastosowania w Twoim domu lub biurze jest medytacja kolorami. Jak możesz uwolnić blokadę, abyś zyskał więcej miłości, szczęścia, zdrowia i bogactwa, na które zasługujesz w Twoim życiu? W kolejnym wideo powiem Ci o drugim zapomnianym sekrecie, o drugim kroku. Jak sprawić, by prawo przyciągania zadziałało również dla Ciebie. Tymczasem już teraz sprawdź fragment medytacji kolorami, uwalnianie blokad w linku poniżej. Długą, pełną wersję tego ćwiczenia do częstego zastosowania znajdziesz też w serwisie w w w kropka agnieszka przybysz kropka com ukośnik produkty. Przeprowadzę Cię przez ten proces uwalniania blokad tyle razy, ile zechcesz, w zaciszu Twojego domu lub biura. Więcej narzędzi i ćwiczeń uwalniających blokady znajdziesz na moich warsztatach. Pobierz krótką wersję medytacji w linku poniżej. Chciałabym Ci bardzo serdecznie podziękować za wprowadzenie spokoju w moim życiu. Po warsztatach Przyciągnij Miłość zaczęłam codziennie rano medytację kolorami. Przeszedł mi ból gardła, który odczuwałam od bardzo dawna bez względu na porę roku, bez żadnych leków. Zresztą już na warsztatach ustąpił mi ból głowy. Rano wolę wstawać wcześniej, żeby mieć czas na medytację, bo wiem, że mój dzień będzie lepszy, spokojniejszy i szczęśliwszy, napisała Małgorzata. Fajne jest to, że metody, które opracowałaś, są proste, nie zajmują dużo czasu, a są tak skuteczne. A uwierz mi, korzystałam wcześniej z innych warsztatów samodoskonalenia. Po zastosowaniu Twoich metod jestem bardziej wyciszona, spokojniejsza, optymistyczna i co najważniejsze, zmienia się na lepsze jakość mojego życia.